Święty Mikołaj. Ikoniczna, znana na całym świecie postać, wracająca do nas co roku w okresie świąt Bożego Narodzenia i prześladująca nas przez cały grudzień. Na balkonach sąsiadów, w galeriach handlowych, a nawet w naszych własnych domach w postaci pierdół z Pepco. Chyba śmiało mogę powiedzieć, że zna go dosłownie każdy. Nawet ci, którym z jakiegoś powodu prezenty przynosi Dziadek Mróz, Aniołek czy Gwiazdor. Tak czy siak wszystkich Mikołajów łączy jedna rzecz. Wygląd. Jakoś tak się utarło, że zawsze musi to być starszy, sympatyczny i przede wszystkim grubszy pan z siwą brodą. Dosłownie wszędzie jest on tak przedstawiany. Zresztą nawet ten oficjalny Mikołaj z Laponii wygląda właśnie w ten sposób, więc chyba tak po prostu musi być. A jako że prowadzę kanał związany z fitnessem oraz kulturystyką i niecierpliwie czekam na swój seans najnowszej części Listów do M, to w mojej głowie zrodziło się pytanie. Czy kiedykolwiek w jakimś filmie świątecznym widziałem, żeby Mikołaj był dobrze zbudowany i umięśniony? Dlatego też z okazji Mikołajek przygotowałem dla Was listę 5 najlepszych sylwetek Mikołajów, które pojawiły się na kinowym ekranie. Co prawda nie znalazło się w niej miejsce dla Karolaka, ale mimo tego będzie naprawdę ciekawie, dlatego zapraszam do oglądania. Skoro jest to materiał o sylwetkach, to nie może zabraknąć w nim tej najbardziej znanej, czyli Arnolda Schwarzeneggera. Dlatego też nasze zestawienie rozpoczniemy od filmu, w którym grał właśnie austriacki kulturysta. Mowa tutaj o produkcji Jingle All The Way, czy według polskiego tytułu Świąteczna Gorączka. Nie będziemy jednak omawiać muskulatury Arnolda, bo nie grał on Mikołaja, ale w jednej ze scen przyszło mu się zmierzyć z jednym naprawdę dużym, że tak powiem, okazem. Rozwścieczeni Mikołajowie przegrywający walkę z głównym bohaterem wystawili do pojedynku swojego najlepszego zawodnika, który może pochwalić się naprawdę dużymi rozmiarami. I bynajmniej nie mówię tu o rozmiarach brzucha. Gość ma wielkie łapy, barki oraz klatę i prezentuje się wyjątkowo potężnie. Może nie jest najlepiej docięty, ale ogromnej masy mięśniowej nie możemy mu odmówić. Jeśli wygląda wam on znajomo, to najprawdopodobniej jesteście po prostu fanami wrestlingu, bo aktorem, który wcielił się w rolę tego Mikołaja, jest Paul White II, czyli bardzo znany były zawodnik WWE, występujący pod pseudonimem Big Show. Amerykanin mierzy aż 218 cm, a jego waga potrafiła momentami wynosić nawet ponad 200 kg. Niestety nie znalazłem zbyt wielu ujęć jego sylwetki z samego filmu, ale jako że Świąteczna Gorączka jest z roku 1996, a Big Show już wtedy był profesjonalnym wrestlerem, choć jeszcze występującym pod innym pseudonimem, to pozwolę sobie użyć innych materiałów z tamtego roku, żeby zobrazować wam, jak wielki tak naprawdę on był. Połączenie pokaźnego wzrostu z wielką masą sprawia, że Paul wygląda jak gość, na którego po prostu nie chciałoby się trafić w ciemnej uliczce. Jego wyjątkowa budowa mocno przywodzi mi na myśl sylwetki strongmanów, którzy w większości przypadków są bardzo wysocy i posiadają monstrualne ilości mięśni, schowane pod nie najmniejszą ilością tkanki tłuszczowej. Dlatego też Mikołaj przedstawiony przez Big Showa z pewnością jest jedyny w swoim rodzaju.
Zupełnie inaczej wygląda za to główny bohater filmu Fatman, którego umieściłem na czwartym miejscu. W tym przypadku w rolę świętego Mikołaja wcielił się Mel Gibson, którego znać możecie z Mad Maxa, Zabójczej Broni czy Braveheart Waleczne Serce. Amerykański gwiazdor od zawsze charakteryzował się dobrze zbudowaną, atletyczną sylwetką. I mimo że podczas premiery Fatmana, który wyszedł w 2020 roku, miał już 64 lata, to wciąż wyglądał świetnie. Na pewno nie przypominał typowego dziadka Mroza z dużym brzuchem, tylko raczej groźnego starszego faceta, który gdyby chciał, to mógłby położyć niejednego młodszego od siebie przeciwnika. Cały ten film skutecznie przełamuje konwencję standardowego, uśmiechniętego i niewinnego Mikołaja. Nigdy wcześniej nie widziałem szczupłego świętego, który tak sprawnie potrafi posługiwać się bronią i zna się na sztukach walki. Gibson nie pojawia się tu zbyt często bez koszulki, ale nawet gdy ma na sobie ubrania, to widać, że idealnie wpasowuje się w tematykę naszego zestawienia. Pogrzebałem trochę w internecie i dokopałem się do zdjęcia z okresu, gdy nagrywano Fatmana, dzięki któremu możemy zobaczyć, że Mel naprawdę był wtedy w formie. Miał płaski brzuch i naprawdę duże ramiona, a żyły widoczne na barku oraz przedramionach jasno świadczą o tym, że nie miał on wtedy zbyt dużo tłuszczu pod skórą. Takiej sylwetki nie powstydziłby się żaden 64-latek, a tym bardziej Mikołaj, któremu taka forma na pewno pomogłaby szybciej roznosić prezenty. Rozdawanie prezentów to obowiązek każdego świętego Mikołaja, ale ten, którego umieściłem na trzecim miejscu rankingu, wyjątkowo nie lubił tego robić. Santa's Slay, czyli po polsku Zły Święty, to film opowiadający historię demona, który z powodu przegranej w meczu curlingowym z aniołem został skazany na 1000 lat roznoszenia świątecznych prezentów. Trzeba przyznać, że taka koncepcja jest bardzo oryginalna. Tak czy inaczej, gdy 1000 lat jego kary w końcu mija, główny bohater wraca do starych nawyków i sieje spustoszenie, gdzie tylko się pojawi. Bardzo brutalne spustoszenie. Tak w skrócie to zabija każdego na swojej drodze. Nie będę już więcej spoilerował, więc skupmy się teraz na jego sylwetce, która wyjątkowo dobrze pasuje do tej roli. Mikołaj ze Złego Świętego jest wysoki, masywny i po prostu potężny. Sam jego wygląd budzi już co najmniej lekki niepokój. Okazuje się, że nie jest to jedynie charakteryzacja, bowiem w główną postać wcielił się tutaj Bill Goldberg, były gracz futbolu amerykańskiego, a obecnie wrestler federacji WWE. Ma on 193 cm wzrostu i jeśli wierzyć Wikipedii, to jego waga wynosi około 130 kg. W momencie premiery filmu, czyli w 2005 roku, Bill miał 38 lat i był w piku swojej formy. Jego sylwetka prezentowała się wtedy wręcz kosmicznie. Miał ogromne barki, ramiona, klatę, do tego wyjątkowo masywne kaptury i szyję. A gdyby tego było mało, to mimo swoich gabarytów mógł pochwalić się dobrym docięciem i symetrycznym sześciopakiem. Cóż mogę powiedzieć, chłop wygląda, jakby w swoim worku z prezentami trzymał tylko kreatynę i białko.
Okej, większość filmów, jakie znalazły się w tym zestawieniu, jest dosyć stara. Pierwsze miejsce będzie nawet starsze ode mnie, ale o tym za chwilę. Dla odmiany na drugim miejscu umieściłem Mikołaja z produkcji, która jest obecnie grana w kinach, a światową premierę miała ledwie miesiąc temu, bo 6 listopada. Mowa tutaj o filmie Red One, którego polski tytuł brzmi Czerwona Jedynka. Jeśli ktoś ma zamiar w najbliższym czasie go obejrzeć, to nie martwcie się. Nie będzie spoilerów i posłużę się jedynie fragmentami oficjalnego trailera. Główną rolę gra tutaj Dwayne Johnson, ale to nie o nim będziemy rozmawiać. The Rock jest jedynie asystentem Mikołaja i jego trenerem personalnym? W trailerze możemy zauważyć, jak święty wykonuje 500 powtórzeń wyciskania sztangi nad głowę ciężarem, który wygląda mi na jakieś 140 kg. Zakładając, że są to talerze 20-kilogramowe. Można więc śmiało powiedzieć, że jest wyjątkowo silny. Ale mimo wszystko rzeczą, która najbardziej zwraca tutaj uwagę, są jego ogromne łapy. Spójrzcie na twarz tego mężczyzny i powiedzcie mi, czy spodziewalibyście się, że ma on takie karabiny do dyspozycji. No ja na pewno się tego nie spodziewałem. Aktorem wcielającym się w rolę tego Mikołaja jest 69-letni J.K. Simmons. Tym samym jest to najstarszy uczestnik naszego zestawienia, ale wcale nie odstaje formą od innych. Amerykanin jest niesamowicie docięty i to połączenie sędziwego już wieku z niskim poziomem tkanki tłuszczowej i naprawdę sporą masą mięśniową jest cholernie imponujące. Oczywiście nie uważam, żeby było to osiągnięte naturalnie, ale to samo myślę o każdej innej pozycji w tym rankingu. Mogę się nawet założyć, że każdy z wymienionych aktorów korzystał z pomocy środków dopingujących. Ale to nie jest tematem dzisiejszego odcinka. Skupmy się na sylwetce, a tę święty Mikołaj grany przez J.K. Simmonsa ma świetną. Pierwsze miejsce naszej listy przyznałem głównemu bohaterowi filmu, który po prostu musiał się tutaj znaleźć, bo idealnie wpasowuje się w tematykę. Santa with Muscles, czyli po polsku Muskularny Święty Mikołaj, to produkcja z 1996 roku, która, jak już mogliście się domyślić, opiera się na tym, że Święty Mikołaj ma mięśnie. Czy mogłem znaleźć lepsze pierwsze miejsce? Moim zdaniem nie. W główną rolę wcielił się tutaj Hulk Hogan, czyli już trzeci wrestler w tym zestawieniu i chyba śmiało mogę powiedzieć, że najbardziej znany z nich wszystkich. W tym konkretnym filmie może nie pokazał on aż tak ogromnych rozmiarów, jak potrafił pokazywać w ringu, ale wciąż ma tu ogromne ramiona i barki, które od razu dają nam znać, że nie jest to standardowy święty Mikołaj. Do tego jest naprawdę nieźle docięty, bo w niektórych ujęciach zauważyć można u niego bardzo dobrze rozwinięty sześciopak. Ta postać uświadomiła mi, dlaczego wizerunek Mikołaja stworzony dla dzieci wygląda tak, a nie inaczej. Bo gdyby za dzieciaka mówiono mi, że w nocy do mojego domu wejdzie koleś, który wygląda tak, to prawdopodobnie udawałbym, że śpię ze strachu, a nie dlatego, że nie mogę doczekać się prezentów. Dajcie znać w komentarzach, która sylwetka spodobała wam się najbardziej i przede wszystkim pochwalcie się, co dostaliście na Mikołajki. Dzięki za oglądanie.